Witajcie, to jest SKKF, a dzisiaj mam dla Was mniej lub bardziej przez Was wyczekiwaną windę z pistonów, którą obiecałem Wam zrobić kilka dni temu. Na początku Wam pokażę, jak to działa. Przeciągamy dźwignię, od razu widzimy, że winda działa. Jedyne, co musimy zrobić, to po prostu wejść w nią. Aha, jeżeli wiecie, co mam na myśli. I wjeżdżamy na górę. To, co jest ciekawe w tej windzie, to to, że możemy zarówno wjechać na górę, jak i na dół. I to jest chyba jedyny design windy, który coś takiego posiada, który do tej pory widziałem. Także jak chcemy zjechać na dół, wystarczy, że wejdziemy tutaj, zjeżdżamy na dół. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o budowę windy, to zużywa naprawdę niedużo środków, bo tylko 4 zwykłe pistony, jeden lepki, kilka furtek, stone slab, sandstone slab, czyli połowę klocka to może być równie dobrze drewniany, z cobblestone'a, z cegły, nie ma znaczenia. Mechanizm jest dość prosty, zaraz zobaczycie, że naprawdę łatwo się go buduje. To, co będziemy potrzebować, żeby zbudować tą windę, to jest ściana wysoka na 10. Oczywiście tą windę możecie zbudować w dowolnym miejscu, nawet pod wodą, ale po prostu na potrzeby tego poradnika będzie najłatwiej mi Wam pokazać, jak będziemy mieli taką ścianę wysoką na 10. Pierwsze, co robimy, to kopiemy na samą górę taki tunel szeroki na 2, wysoki na 10. Gdy już to mamy, umiejscowimy pierwsze dwa pistony. Pierwszy tutaj z lewej, który będzie się kierował w górę, drugi po prawej w naszą stronę. I teraz budujemy ten mechanizm, który jest odpowiedzialny właśnie za włączanie i wyłączanie się pistonów. Teraz na waszym ekranie wyświetlę obrazek, którego warto zrobić screena, wrzucić do jakiegoś programu graficznego i po prostu schować gdzieś w rogu ekranu, żebyście po prostu mieli taką małą ściągę, na którą zawsze możecie popatrzeć, jakby coś nie wychodziło. Tam jest cały najważniejszy układ właśnie zarżnięty z tej windy, którą zbudowałem wcześniej. Także zabieramy się za budowanie. Pierwsze, co zrobimy, to właśnie ten zegarek, który pulsująco przesyła prąd przez ten czerwony proszek, przez co pistony cały czas działają. Najpierw damy tutaj dwa czerwone proszki, jeden w naszą stronę, tutaj jeszcze dwa. Potrzebujemy teraz 4 repeatery, dwa skierowane w tą stronę, dwa w tą. No i to właściwie jest cały mechanizm, tylko musimy jeszcze sprawić, żebyśmy mogli go włączyć i wyłączyć. W tym celu wykorzystamy taką małą sztuczkę z pistonem. Kładziemy dowolny klocek tutaj przy repeaterze, następnie sticky piston, przyklejający się piston w naszą stronę w tym miejscu.
Tutaj kładziemy dwa repeatery. Teraz bardzo ważna sprawa, dlatego musimy raz kliknąć prawym, tak żeby był o jeden tick później niż ten z prawej, inaczej to nie ma mowy, żeby zadziałało, a przynajmniej nie powinno. Tutaj kładziemy czerwony proszek, przełącznik i to już powinno w tym momencie działać. Klikamy, teraz się przyciągnie do tego klocka. Jak widzicie, wszystko działa. Następną rzeczą, którą zrobimy, będzie dostarczenie energii temu pistonowi. W tym celu musimy jeszcze dać tutaj dwa repeatery i po prostu dociągamy czerwony proszek. Słońce zachodzi, więc zrobię dzień, żeby nie było za ciemno podczas budowy. Kolejną sprawą będzie umiejscowienie dwóch ostatnich pistonów. Pierwszy będzie znajdował się w tym miejscu, skierowany w naszą stronę, a drugi tutaj skierowany w dół. Niestety winda nie może być w nieskończenie wysoka, bo pistony przepychają tylko klocki o 12 miejsc. Także jeżeli chcecie zbudować coś wyższego, to musicie albo zbudować drugą gdzieś z tyłu, albo po prostu wykombinować coś bardziej kreatywnego niż ta winda. Teraz wypełnimy tu całą lukę płotkami i właśnie tym sandstone slab, czyli połową klocka, schodkiem powiedzmy. Kładziemy na zmianę schodek, dwa płotki, schodek, dwa płotki i tak na samą górę, aż będzie 12. Jeszcze tutaj z tyłu warto zbudować sobie ścianę, bo inaczej będzie dość trudno Wam kłaść płotki. Bo gdyby nie było tej ściany i byśmy chcieli tutaj położyć płotek, to po prostu byśmy go zamykali i otwierali. Także ściana jest całkiem pomocna. Dwa płotki tu. Z drugiej strony robimy to samo, tylko tutaj zaczynamy od płotków. Schodek, dwa płotki, schodek i tak w kółko, aż na samą górę. Ok, super. Mamy wypełnioną tą całą lukę. Teraz to, co musimy zrobić, to dostarczyć energię do tych dwóch pistonów na górę. Wbrew pozorom to też jest bardzo łatwe. Wątpię, szczerze mówiąc, żeby ten tutorial zajął dłużej sama budowa niż dłużej niż 5 minut. Kopiemy jeden do góry, dwa w suficie, kładziemy czerwony proszek, jeden do przodu, dwa w suficie, czerwony proszek, przekręcamy się o 90 stopni i tak w kółko, aż się dokopiemy na samą górę.
Kopiemy po takiej spirali, więc powinniśmy być w jakimś w miarę przyzwoitym miejscu. Ok, także się udało. W tym miejscu polecam Wam włączyć tego screena, jeżeli go zrobiliście. Jeżeli nie, to po prostu uważnie patrzcie, co teraz robię. Tą ściankę już możemy zniszczyć. Zrobimy jeszcze tylko schodki do pistonów, żebyśmy mogli do nich poprowadzić czerwony proszek. Ok, ten jest trochę niżej, więc będzie nieco łatwiej. Świetnie. Teraz tak, jak mamy tutaj czerwony proszek, musimy postawić jednego repeatera w tą stronę. Następnie czerwony proszek, znowu repeater, czerwony proszek, czerwony proszek. Tutaj po prostu musimy dociągnąć do pistona. Kładziemy kolejny repeater, czerwony proszek, repeater. I to by było na tyle. Winda już jest skończona, także jak widzicie, to było naprawdę proste. Myślę, że każdy z Was sobie da radę, a winda jest bardzo efektowna i całkiem sprawnie działa. Jedyne co jeszcze zrobię, to otworzę te ostatnie potki i zrobimy teraz próbę generalną. Uwaga, wciskam przełącznik, zobaczymy, czy działa. Oczywiście byłem o jeden klocek nadgorliwy, także się go pozbędziemy. Jak widzicie, winda działa całkiem ładnie. Spróbujemy się nią przejechać. No, działa całkiem dobrze. Ok, jedyny problem, jaki może być z tą windą, to to, że czasem jak będziecie tutaj wchodzić, to możecie spadać przez te schodki, spadać cały czas na dół. Jest na to jedna solucja. Wystarczy, że po prostu zrobicie schodki do tej windy, tak żeby zaczynać trochę wyżej. Wtedy bez problemu do niej wejdziecie, albo po prostu zbudujecie ją wkopaną w ziemię o dwa klocki niżej, wtedy też schowacie całe okablowanie. No to już pozostawiam waszej inwencji twórczej. Jak widzicie, cała winda działa. To, co Wam pokażę w kolejnym odcinku, to będzie taki mały jakby garaż na łódkę. Działa bardzo fajnie, bo jest, jak widzicie, bardzo, bardzo, bardzo kompaktowy. Naprawdę zajmuje nieduże rozmiary i przy tym jest też bardzo estetyczny. Jeżeli chodzi o mechanizm w środku, to też prosto się go buduje, więc bez problemu sobie poradzicie. Wystarczy, że wciśniecie guzik, łódeczka wyskakuje, możecie sobie odpłynąć, popływać gdzieś po jeziorku. Jak wracacie, to po prostu wystarczy, że wpłyniecie z powrotem.
Gram na multiplayer, więc ciężko się kieruje łódką. Łódeczka tam zostaje. Jak chcecie znowu popłynąć, wystarczy, że znowu wciśniecie guzik. Jest to naprawdę bardzo wygodne, bardzo estetyczne i też się bardzo prosto buduje. Także jeżeli tak samo jak ja nie możesz się doczekać kolejnego odcinka, to zapraszam do subskrybowania, klikania łapek w górę. Wtedy na pewno nie przegapisz kolejnego odcinka i będziesz miał ten sam garaż łódeczek, co ja u siebie. Także jeżeli się podobało, wiecie, co macie robić. Ja Was serdecznie pozdrawiam. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.